Aparat jego niesamowity jest. Mówię ci, to jest aparat.
No rozpoczynamy wycieczkę.
Tak.
Jedziemy do Karsiborza na gryla.
Tak jest.
No jedziemy, czekamy, jedziemy promem już.
Ale ma już się nie
Zobacz, jak oni przytuleni są, ja pierdzielę.
Co? Nie zazdrość wyziera. Dobra, już, no już, nie tak.
Już cały czas będziesz nas...
No. Tak jak Jurek mówi, że woda to jest coś pięknego latem. I faktycznie. Lato to jest lato jednak. Chciałbym, żeby było cały czas lato.
Wiesz? Chociaż lubię tę zimę, ale w domu jak siedzę, wiesz? Siedzę w domu, to lubię, ale tak.
Nasz mafiozo.
Sami fotoreporterzy.
Cześć, mafiozo.
A jak?
A tam na tamtym moście będziemy na nich czekać, o tam. Tutaj na was czekamy, słuchajcie, moi drodzy. Jak będziecie oglądali, na tym moście.
Tam na pewno bryką przyjedzie, bo wiesz, że no tam nie da rady chyba tam może.
No oczywiście nie obyłoby się bez Jurka opowieści, kurde. Jak zwykle jest wesoło, jest wesoło.
Tylko opowieści, bo to zostało.
Opowieści fajnej treści. No.
To znaczy, że będzie wesoło dzisiaj.
No musi być.
To ja jeszcze bym przyjedzie. Ja takie wino słodkie, bo tam...
A oni stąd przyjadą. Na razie nic nie widać.
No. Słuchaj. Za wcześnie, żeby jechać. Dobra.
Słuchaj. Poszła zobaczyć Grażyna, bo jeszcze nie widziała tego nowego mostu. Z ciekawości poszła zobaczyć, jak to wygląda. No jak? Zachwycona mostem? Zachwycona mostem?
Ekstra.
No.
Ekstra mocne. Kurde, okularów nie wziąłem, będę ci teraz krzywić.
Chcesz? Dać ci?
A masz?
No to ja dam.
Możesz robić.
No już robię.
Ale nagrywasz czy zdjęcie?
Tak? No Grażyna też jak gwiazda filmowa w okularkach fajnych.
A co? Dobrze, że Jery ma takie okulary.
No właśnie.
Ja swoich zapomniałam.
Czekamy na nich, nam się trochę nudzi, to robimy sobie to, co lubimy.
No czekamy na Elę na moście tu do Kasibora, bo ona samochodem przyjedzie.
Mam 9, a tylko na 4 od brzegu.
No też 8! Kurde, nie wiedziałam.
Jurek, zobacz, jaka szybkość na mnie wysunięta. 47 na prostej.
No to ja tyle nie miałam. 36, jak w Niemczech jechaliśmy z jakiejś górki.
Góry.
No, <laughs> już miałam Pietra.
Ale to jeszcze prawie na flaku, bo mi na mówię.
A Jurek jechał kiedyś ze mną ponad 50.
No, no, nie? Już
Gdzie kurwa?
A kurwa nie mogę zrobić.
Jest tam prosto.
Tam później musisz...
No jest i Ela! Za mostem, za mostem poczekaj!
Drogi, kurde, bo jadę! Bo ją dogonimy!
No i zaczyna się, niestety pierwszy raz w tym roku, no ale zaczęło się w końcu.
Patafiany. Skąd macie te kije?
Pierwszy raz się zaczęło, to będzie częściej, myślę. Ja jeszcze mamy atrakcję, bo Eryk przyjechał z Elą. Kurczę, super sprawa jest, wiecie?
A Andrzej to nie przyjechał, a Duśka to nie przyjechała z Erykiem.
Cała ekipa jest rowerowa.
Ale ty jesteś strasznie zazdrosny, my jeździmy codziennie prawie, a oni są atrakcją dla nas.
Ale nie, ja też mam, bo ja muszę
Ale chodzi o to, że żeśmy też tu przyjechali, a nie przyszli na pieszo, nie?
No to my, Andrzejek przyjechał rowerem, zapierdzielała się, spocił.
Pocałuj mnie tu.
Chodź bliżej, to cię pocałuję, chodź.
Ale rowery.
No patrz, jedzie motorówa jedzie, zobacz.
O, jedzie.
O, pały, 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 pały.
Inspektor morski jedzie, zobacz.
O.
A ty masz ten?
To moja prywatna.
Kija?
Ona tam dalej stoi, może sobie wziąć.
Jeszcze mam.
Ona jedzie na miejsce, to stoi.
Dobra, dacie noża, potem pożyczycie?
Patrzy, czy jestem, czy nie.
Tak?
A co, masz to.
Takiego kija mu dam, ale żeby się popatrzył.
Masz.
Każdy się przygotowuje. Każdy...
Jadę na szpady.
A nawet dziewczyny sobie kije szykują. Aj, aj, aj.
Co ty za muzykę puściłeś?
Nie.
Bardzo ładna, bardzo ładna.
A, ty Jugo.
Daj ty spokój, kurwa, tych Jugoli to mam, wiesz, poduszy.
On z Wojtkiem ma. No ale ty miałeś drzewę.
Grillek się rozpala, kiełbaski się pieką.
Ja, prawda. Wiesz, jak już najpierw kurwa pierwszy to miałem sztywne nogi, nigdy na jeden, na jeden, na jeden nie tańczę. Kurwa tak ruszyłem, bo nie wiedziałem jak zacząć. A potem jak kurwa ruszyłem.
Ty, ale te święte tak tańczą?
No jak?
Te święte tańczą.
A nie, tam świętej nikogo nie było, tam tylko siostra moja tylko była.
A tańczyła?
No tańczyła potem, kurwa tam.
Święte są najlepsze.
No tak.
Jurek opowiada wrażenia po weselu, bo na weselu był parę dni wcześniej.
Tak.
Nietykalne tak zwane.
Ta nieruszana tam wiesz, już parę tych to jak tam ruszyła jeszcze to.
Dotknij ją tylko, to proszę ciebie, kurwa. Drży jakby się podłączył.
Coś chujowo się pali, nie Dusia?
No, to drzewo się musi teraz...
Mokre drzewo. Mokre drzewo jest.
To Jurek tak Jurek, bo to jest mokre drewno, kurwa.
Dopiero się będzie palić.
No, ale to na razie dymek, kurwa, no ale ja jeszcze poszukam, a może gdzieś jakąś taką suchą gałąź przyniósł, wiesz?
Oj, żebyś tego, to bym kurwa koksu wziął z samochodu, położył tego drewnego i...
A ja mogłem wziąć węgiel, ale zapomniałem sobie z działki węgla zabrać, kurde, tego na gryla.
Ale poczekaj, ja może wejdę dalej w las, może jakąś taką suszkę, kurwa, przyniósł. Nie? No.
Ty, a z iglaku?
Nie, no nie można, to nie można.
O.
To już zaraz to żywica, nie?
Teraz idzie jakiś holownik, tak?
Co?
Tylko światłem.
Nie, to jakaś łódź rybacka, tak? Czy co to jest?
Gruby!
No Ela, i jaki rower kupiłaś
No i ona się posmaruje trochę.
Margo.
sobie? Taki sam jak ma Eryk?
Nie, turystyczny dam te. Jeździłam dzisiaj, po truskawki pojechałam, ale przecież tu nie pojadę, bo wiesz, że pierwszy nią się wypierdzieliłam i kożabki, taki duży samochód jechał, ja na ten kant pierdyknęłam.
No, no. Już się wypieprzyłaś?
Nawet nie umie hamować.
Wiecie, ja nie jeździłam nigdy z przerzutami, nie?
Przerzutki nie umiała <laughs> przerzucać.
Ty masz w Świnoujściu, no.
A to babę to każdy pedał ma.
To nasz proboszcz? To nasz proboszcz ma babę? Nasz...
Groszka weźcie troszeczkę owocu.
Do bułki pies?
Bardzo dobre.
Ja nie wiedziałem.
Dziękuję. Trochę chłodu, dla ochłody trochę.
No.
Czekaj, bo... O, dobra, dzięki.
Weź dwa.
Nie, dziękuję, dziękuję.
Ale rowerki ładne żeście kupili, wiesz? No idę zobaczyć te bułki, ja tam nie porwałem.
O weź, zimny, taki zimny.
A co to jest?
No melon.
Ja nie zerwałem.
Ale dobre, pyszny.
Melony są słodkie.
Pyszny ten melon.
Czy ja?
Ja też lubię melony.
O kurde, moje oczy cały czas w tym dymie.
Nie potrzebuję, bo mam.
Cholera, już zawie.
Poczekamy, a co by tak komu robić? Jemu.
No.
Kto mi robi zdjęcie?
Wszyscy.
Wszyscy. O, ktoś przyjdzie.
A co ty tam patrzysz?
Bo tą gumę urwałem.
O, to co ja wtedy miałem.
No.
Czy mało nie zabiłem.
Jaką gumę od czego urwałem?
Miałem taką gumę i wpadła mi w ten, szprychy, myślałem, że szprychy urwałem.
Jeszcze taki krótko.
Ale słuchaj, no to dbały o siebie, nie?
A ja?
Tylko dym widać, jak się dymi z komina. No super jest.
Zamiast buźki zielony butla na przykład
Takiego badziewia nie ma.
Słuchajcie, ja zrobię w ten sposób. Ja z tego tutaj co nagram, to dla każdego policzy, dla każdego zrobię płytkę.
Dalej komary, nie Duśka?
Dla każdego nagram płytkę.
Nie, Boguś na YouTube i każdy sobie obejrzy. Co ty to?
No jak sobie chcesz, bo ja mogę na nie ma problemu na płytkę nagrać.
To już taki profesjonalista?
No to jaki to problem płytkę nagrać?
Kurde, po. Potem płytka i tak do śmieci zagubi się i co?
Co ty straszysz?
No to nie, to i tak będzie na YouTube, jak chcecie, no.
To łamiesz ten stół!
Dusia za drwala się przymierza.
Daj, ja skoczę, ja może skoczę.
Poszła na emeryturę.
Widzisz, Boguś, zapomniałem, proszę ciebie, Smirnowa zabrać.
Puść grubego, gruby jak na to wskoczy, to od razu.
A szkoda.
No gdzie?